Znajdujemy się na targach Grüne Woche na stoisku Wielkopolski, gdzie siedmiu producentów z Wielkopolski zrzeszonej w sieci Dziedzictwa Kulinarnego Wielkopolska wystawia się ze swoimi produktami. Są to produkty między innymi, e, zaczynając tutaj po lewej stronie, dziczyzna, pierogi, naturalne lody, sery kozie, tradycyjne wędliny, benedyktynka oraz chleb tradycyjny. My jako województwo wielkopolskie wspieramy producentów w, takie, w takiej promocji poprzez właśnie możliwość wystawiania się na, na, tym, na tym stoisku, gdzie województwo wielkopolskie pokrywa za to koszty. Producenci oprócz tego, oprócz tego takiego jakby materialnego od nas wsparcia mają możliwość również zdobywania szerokich kontaktów właśnie na rynku niemieckim i nie tylko, a także wymiany kontaktów, która daje profity poprzez to, że te niektóre produkty z Niemiec znajdują się w Wielkopolsce, a produkty z Wielkopolski znajdują się właśnie na rynku niemieckim.
Proszę powiedzieć jeszcze, jak bardzo, powiedzmy, zmieniają się rok w rok firmy, które tutaj przyjeżdżają i które wspieracie.
Niektóre, niektóre z, z firm, które są aktualnie na, na stoisku, były również w ubiegłych latach, ale też, też niektóre firmy zmieniają się rotacyjnie. Wiadomo, żeby ubogacić ten asortyment dla, dla niemieckich konsumentów.
Super.